Cześć, jestem Waffel, witam was znowu w Bastionie, takim dosyć zniszczonym i ponurym. Wcześniej była taka wesoła muzyczka i w ogóle teraz taki mroczny ambient. I śnieg nawet. Lecimy coraz dalej, coraz bliżej ludzi, którzy nam to zrobili. Jak widać, tutaj już jest jakby koniec mapy, już dalej przejść nie można. Także zostało nam już parę misji. Urdzenda Gate. Jakaś tam brama?
One last shard.
Ostatni okruch, to wszystko, czego potrzebujemy, żeby posprzątać ten bałagan.
It's all we need to put this mess behind us.
Oj, nie będzie on prosty do, do zdobycia.
And
O matka, co za bałagan. Ośmiu bogów, osiem utrudnień.
a mess like that made by hand.
Taki bałagan mógł wywołać tylko człowiek. <laughs> No, ludzie najbardziej potrafią sobie szkodzić.
Zulf said the calamity failed.
O! Zulf powiedział, że kataklizm zawiódł i ma rację.
But Ura standing living.
Lud Ura jest tego żyjącym dowodem. Kataklizm miał wybić Ura. A wybił wszystkich innych. Dobra, to jakoś daje radę to odbijać? Nie no, oni łatwi są. Jak są tylko ci, to jest spoko. O, jakie przejście!
Part of the calamity simple idea.
Dzień drugi. A, czyli on taką długo podróż odwala.
We never wanted to go to war.
Nie chcieliśmy nigdy iść na wojnę, chcieliśmy usunąć ją z naszego życia. Ona zawsze sama przychodzi. Ludzie nie potrafią się jakby bez niej obyć. A znowu żabki.
Put a lot of folks against that
Zatrudniliśmy do tego wielu ludzi, naukowców, żołnierzy, szpiegów, nawet mnie.
soldiers, spies.
Nawet Róg był w to związany. Nasz narrator. W to wszystko, cały ten konflikt. W ten kataklizm. Ile tych żabek tu może być? No styknie, gościu! Okej, dzień trzeci.
We sought solutions far beyond the city.
Szukaliśmy rozwiązań daleko poza miastem. Dzień trzeci, ranek.
Traveled near as far as
Podróżowaliśmy prawie tak daleko jak teraz, dzieciak. Większość naszych wysiłków nie przyniosła żadnych rezultatów. O Jezu, granatem dostałem. Potem osiągnęliśmy przełom, ale nie pochodził od żadnego z naszych ludzi. Od Ura? Czekaj, bo on zaraz tu przyjdzie. Dobra. Chodź. O, pyk. Dobity. Mamy tu upgrade do karabinu, którego nie używam i tak? O, barka znowu. Pochodził od jednego z ludu Ura, genialnego młodego naukowca imieniem Ven.
young scientist named
Tak, teraz, teraz się dowiecie, jak to się zaczęło.
Then worked for the Mancers, the sharpest knives in the city.
Ven pracował dla wiedzących, najlepszych ludzi w mieście. The Country? A, że musiałem jakoś odpowiednią ilość tych fragmentów zdobyć. No dobra. O, jaki skitrany. Wietnam, normalnie. Jak, jaki zwinny chłop.
The Mancers devised a way to seal shut.
Z jego pomocą wiedzący opracowali sposób zamknięcia tuneli ludu Ura. Błyskawicznie. Lud Ura żyje pod ziemią. Jeżeli jeszcze nie wiecie.
Just like that, every last Ura living in the Tazzle gone.
Tak po prostu. O! Każdy żyjący Ura w przystani Tazala zniknąłby. Czyli jakby ich w domu. A czemu on mnie nie załatwił, jak spałem? Jakiś honor czy coś takiego? W którą stronę trzeba iść? Tam na górę. To odkrycie nie miało już...
Use, they said.
Nie miało nigdy być wykorzystane, mówili, chyba że w ostateczności.
Except in the last resort.
A, tak, tak, każdy mówi.
A potem używa od razu, jak tylko ukończą. Tam ktoś, ptaszek się z czymś bije. O, oni się tłuką. <laughs> A mi się nic nie stało. O. Śmierdzi oczko. To jest upgrade? Czekaj, to jest upgrade do moździerza.
But Ven didn't like being manipulated.
Ale Ven nie lubił być manipulowany.
Plans of his own.
On też miał swoje plany. Tak jak mówiłem. To oczywiste, że to jest podstęp. No nie wiem. Zrób broń ostatecznego zniszczenia na swój własny lud, ale i tak jej nie użyjemy.
He sabotaged
No na pewno.
set it to blow up in their faces.
Sprawił, że ten ich wynalazek wybuchł im w twarz. I stąd się wziął kataklizm. Nie zniszczyli Ura. Zniszczyli wszystkich innych. Ale Ura też. Tylko nie, jakby nie zniszczyli tych żyjących pod ziemią, schronionych w jakichś budynkach. Nie, czekaj.
Imagine how Ven must have felt.
Wyobraź sobie, jak Ven musiał się czuć, kiedy oni w końcu zmusili go do uruchomienia tego. Sam on musiał rękoma swoimi własnymi rozpocząć kataklizm. Jeżeli jakoś dobrze byłeś zabunkrowany, to, to przetrwałeś. A oni żyli pod ziemią. Ura. Więc oni w większości przetrwali. Jeszcze więcej. Ja rozumiem, że jakby to wasza ojczyzna tutaj niedaleko jest. Ale dzień siódmy już. Cały tydzień biegł. Ale pamiętaj, Bastion może naprawić wszystko.
Bastion can fix anything.
Potrzebujemy tylko tego okruchu.
We just need that sh-
Bastion nie jest tylko zwyczajnym bastionem. Ej, to jest szybsze niż walenie włócznią. Oto okruch. Ostatni. Kbum! <laughs> Ale jitnął mnie.
Too bad the Ura
Naprawdę szkoda, że lud Ura nie chciał z nami współpracować.
on that front.
Weź, jakby współpracował, to od razu byłoby załatwione wszystko. Ale nie. Oni nie zrozumieją. Oni czują się zdradzeni. No w sumie nic dziwnego. Kurde, te ptaszki są męczące.
Kid has no choice.
Teraz dzieciak musi wyruszać tam, gdzie nie dotarł kataklizm. Jednak po kolei.
Figured we'd risk
Jest ktoś, kogo musimy uratować. Zia. Zauważyliście, że kogoś brakuje? Zię zabrali.
The Ura fell back, no doubt planning the next.
Lud Ura zaczął się cofać, bez wątpienia planując następny ruch, ale my już wiedzieliśmy, co trzeba zrobić. No, jakby siedziałeś tu tydzień, podczas gdy on biegał, więc... Um, tak, powinieneś wiedzieć, co zrobić. Ale jak ten śnieg tu padał przez tydzień, to chyba powinien tu jakiś śnieg jednak leżeć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, co tutaj? O! Jak odbijam ciosy w, tą tarczą, to odzyskuję trochę życia. To mi się bardzo przyda.
Folks say mending reeds it's like an herb garden.
Mówią, że miód naprawiacza jest dobry dla organizmu. Smakuje jak poletko, ziół, coś tam, coś tam. Nie, nie doczytałem. Zostały mi same questy dotyczące broni.
Still
A i tak nie zamierzam ich teraz robić. W nowej grze plus będę robił. Nie zebrałem tego? Kurde. A to będzie tutaj, w sklepiku, nie? Teraz. Nie? To musiało mi się coś powalić. Nie wiem. Zia detected. Zazwyczaj było Shard detected, tutaj znaleźli Zia.
now it's personal.
Cóż, teraz to sprawa osobista, nieprawdaż? A co my tu mamy? To jednak osobiste, to jest osobiste dla niego i jest osobiste dla mnie.
We get straight down to business.
Przechodzi od razu do konkretów. No, po prostu pod, podszedłem do nich, halo. Nawet nie zobaczyli, jak się zbliża. No nie wiem, chyba zobaczyli.
Gets his hands on the care package I sent.
Kładzie dłonie na paczę, którą mu dałem. Co?
The Ura found a way to keep the calamity from spreading.
O nie, lasery. Lud Ura znalazł sposób na zatrzymanie kataklizmów w zapadlinie jakiejś tam. To jest chyba właśnie wynalazek Ruka? To ładuje, tak? I potem strzela. To taka bazuka czy coś. Nie wiem, mocne jest na pewno. Mają swoją obronę i w ogóle. Jest nawet całkiem udana. No laserki! To jest bardziej zaawansowane niż u was. Niby jakiś tam lud żyjący w podziemiach, ale jednak...
Still, they ain't used to having visitors.
Mimo to nie przywykli do widoku gości. No a kto by chciał ich odwiedzać? Mają kilka przewodników, dzięki którym to miejsce jeszcze się jakoś trzyma w całości. A, takie coś, Teo. Czyli jakby nie potrzebują rdzeni w ogóle.
Break enough of those things.
Rozbij ich wystarczająco dużo i głazy kataklizmu znowu spadną na ziemię. Tylko kurde. Dużo tego tu. A będzie jeszcze coś gorszego niż duże oczko, które długo tłukliśmy. Cóż, lud Ura musi teraz ogarniać panika. No... <laughs> Myślę, że tak. Te głazy są jak nowotwór, tego samego rodzaju jak te, którego lud Ura zostawili, coś tam, coś tam.
The same kind the Ura left in the bastion.
Jeden chłop przeszedł całą drogę, całe miasto, wyszedł poza mury, gdzie jeszcze nie dotarł chyba nikt. I teraz zmierza do nich, rozwalając masę ich ludzi. No, myślę, że mogą być dosyć spanikowani. Arsenał... Chyba sobie... Chyba jednak zamienię. Z powrotem na to. Bombarycz. Mam to? To jest potężny skill. Oj, bardzo potężny.
Kids done using the Calamity's power for
Dzieciak skończył teraz korzystać z mocy kataklizmu, ale nie lud Ura.
they even see
Jak to mocy kataklizmu? Ile was tu może być? Chłopaki! Stop. Dobra, ja muszę po prostu chyba iść ciągle w jednym kierunku, nie, nie zawracać się. Oni ciągle będą we mnie strzelać, nie? Muszę po tych cieniach patrzeć, gdzie to spada. Czekaj, tamten jest prawie dobity. Dobra, nice. Uuu. Sam oberwałem od tego, za blisko trochę byłem. Kupię! Kolejne leczonko. Eee, jak ja mam to... A pewnie tutaj.
By now, every Ura from here to the terminals
Pewnie już pe... <laughs> Teraz już pewnie każdy Ura wie o jego obecności. <laughs> Dzieciak zwraca uprzejmości dziesięciokrotnie. Nie wiem, czy to uprzejmości, ale okej. Oho, o tym mówiłem. O tym mówiłem.
The Ura's defenses are squared away.
Patrzcie to! <laughs> Wielkie oczko. Dobra, ja... Czekaj, jak rozwalę te coś, to coś się stanie? Te? Coś to da? Nie wiem, spróbuję. Bo on coś o tym gadał przed chwilą.
Those Calamity rocks must be eating that place apart from the inside.
Kurde. Te skały kataklizmu muszą pożerać to miejsce od wewnątrz. Macie, pum! Wyjazd, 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 wyjazd. Ajajaj. Zużywam te potki w dużej ilości. Padaj, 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 dobra. Pyk, pyk. Kolejne.
Nie, nie, nie. Za dużo was tu. Dobra, rzucę to. Coś tam jakoś trafiło. Załatwiło go? Załatwiło. Dobra, darmowa potka. Nice, wracamy tam, wracamy. Trzeba rozwalić to, na pewno. Dobra, potka znowu. Cyk. Coś się stało? Nic. O, a jednak. A nie do końca to, o co mi chodziło. Myślałem, że to się rozwali natychmiastowo po prostu. Drugie? A jeszcze z jednym walczę. I słabo mi idzie, prawie bym padł. Dobra. Leży. Czy tam spadło duże oko? O, patrzę się w ich stronę, nie mogą mnie... Chyba że mnie okrążą. Dobra, załatwieni. A jednak się nie zrespiło duże oko. Kolejna potka, zostały jeszcze tylko dwie. Okej, tu jest to.
The Ura keep hanging on to their barricade.
Lud Ura utrzymuje się za swojego barykada.
After all, the homeland's not much farther.
Za swoją barykadą. Aha, znowu ty. Dzień dobry. Kilku z nich jest bardzo zdezorientowanych w tym, co się dzieje.
About what's happening.
Nic dziwnego. Może wiedzą, że przegrali. Na rzecz chłopaka. Na rzecz dziecka. Tak dokładnie. Oni losowo tłumaczą dzieciak, chłopak, a tu właśnie bardziej chodzi o to, że przegrali z dzieciakiem.
They underestimated us.
Nie doceniali go.
Pay.
Wszystkich nas zmylił. No nie jest zwyczajnym gościem. Znaczy jakby niby jest, ale nie jest żadnym mutantem ani nic takiego, ale jest niezły. Jest mocny chłop. Tak, to nasi ludzie spowodowali kataklizm, ale my próbujemy to naprawić. Właśnie. Ale sam jakby przyłożyłeś trochę do tego rękę. Coś tam jakoś pracowałeś nad tą maszyną chyba, nie? Jeśli dobrze pamiętam. Dobra, tamten padnie? Te. I znowu czeka nas ta sama roślinka. Ej, czekaj, czekaj, mogę specjalnego skilla przecież użyć. Bum. To wysyła wiele bomb.
Did the Ura really think they'd just turn around and walk?
I jest naprawdę mocne.
Shame the opportunity for civilized discourse is over.
Szkoda, że szansa na pokojowe rozwiązanie przypadła. Eee, no niestety po tym, co się odwaliło, trochę trudno o pokojowe rozwiązanie.
Suppose old Zulf should have gotten more
Pewnie stary Zulf powinien znać lep- nas lepiej. Kilka dni się znaliście. Może powinienem mu zaufać, powiedzieć mu wszystko, co wiedziałem.
trusted. Told him
No, myślę, że chyba tak. No to jest oczywiste, że prędzej czy później historia się odkryje, że on ogarnie wszystko, szczególnie jak ja łażę i pokazuję mu jakieś dzienniki, których nie potrafi rozszyfrować. Dziennik w języku jego własnego ludu. Nie powinniśmy mu go w ogóle pokazywać. A nawet jeśli, to przed tym wyjaśni całą sytuację. Może przynajmniej nie byłoby aż takiego przypału. A tak to z zaskoczenia nagle zaczął rozwalać monument. I lipa straszna się była. Próbuję walczyć i mówić jednocześnie. Słabo to idzie. Zulf, Lutura mają prawo być wściekli, to jeszcze jak?
have every reason.
Więcej niż wściekli.
Beyond angry. As the hour grows desperate, the Ura bring out their big gun.
O, o kurde.
Ale patrzcie, to, widzieliście tą kuszę? Ile ona tam strzał miała? Czekajcie, bo tu jest jeszcze jakaś poboczna ścieżka. Ja myślałem, że to jest główna. Ja chcę wszystkie po prostu obejść, nie? Dlatego tak latam lewo i prawo. Aj, obeszli mnie dookoła. Uff. Nie, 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 nie. Nie, czekaj, to jest, to jest ulepszenie do tej, tego, co zebrałem przy, dzisiaj. I tamto, co wcześniej widziałem, co myślałem, że jest do moździerza, to też było to.
But when they
Ale kiedy to już się skończy, to wszystko będzie znacznie lepiej, czy coś takiego? Nie wiem. Nic już nie stoi mu na drodze. No nie wiem, trochę tutaj stoi jednak. Jest cisza.
the castle terminal
Widzi przystanie Tazala, majaczącą na majaczący na horyzoncie. Te wszystkie marzenia sprzed kataklizmu, przywrócimy je.
snuffed out.
To jest rysunek jakiegoś dziecka. Eee, kurde, od swoich własnych obrywam tak daleko na krawędzi świata, to właśnie tutaj w końcu znalazł ciebie.
But it ain't like Prospect Bluff this time.
Ale to nie jest tak jak w kwitnącym klifie. Już nie śpiewa.
Ain't nothing for the scout to sing about now.
Teraz nie ma o czym śpiewać.
Zia, you weren't kidnapped.
Zia, nie zostałaś porwana. Właśnie.
No, ma'am. You just had to see what happened to the Ura.
Musiała po prostu zobaczyć, co się stało.
To your own people. You had to see if everything Zulf wrote to you was true.
Miałaś sama się przekonać, czy wszystko, co napisał ci Zulf, to była prawda. Oni jej nie porwali. Oni jej zaproponowali, żeby poszła z nimi. Zulf chciał jej wszystko wyjaśnić, pokazać, przekonać ją do tego, żeby przeszła na ich stronę. Pewnie nie upuściłaś tej rzeczy celowo.
Just to see if he go
Chciałaś zobaczyć, czy wróci po ciebie. Stracili wszystko, nieprawdaż? Ale cały czas walczą, jakby to miało coś naprawić.
But they just keep on fighting like
To nic nie naprawi, to nie ma sensu żadnego, to jest po prostu zemsta. Oni, oni po prostu są źli i chcą nam wklepać i tyle.
I don't need to see what happened to the Ura.
Nie muszę widzieć, co spotkało lud Ura.
I'm trying to undo it.
Staram się to odczynić, pamiętasz? Tyle rzeczy, których nie rozumiecie. Oho, dwie rzeczy pominąłem. Na przykład to i to. Nie wiem gdzie, ale okej. Albo po prostu się odblokowało? Nie wiem. Tak czy siak mamy tutaj upgrade, dodatkowy damage, power shota. Albo większa szansa na krytyk. Chyba to.
The Armada.
Bo często strzelam tak jakby chwilowo, tak na szybko bardzo, nie?
Once the kid gets that last shard, it'll all.
O! To jest ostatnia miejscówka. Terminale Tazala. Ostatnia miejscówka. Czekaj, chciałbym zrobić to challenge, co?
First step to learning the Calamity Cannon is knowing about the machinery.
Knockback. Szybciej się ładują. Szybsze przeładowanie. To się przyda do tego jednego tam miejsca. Szybsza regeneracja.
Any out of the insulated air.
Nie wiem, gdzie jest ostatni upgrade do włóczni i gdzie jest ostatni upgrade do moździerzy. Muszę tutaj te rzeczy robić, żeby się dowiedzieć.
The Ura probably didn't know answer.
Lud Ura prawdopodobnie nie wiedział, że był obserwowany z obserwatorium wiedzącego. To było idealne miejsce, by wypróbować to, o czym nikt inny nie powinien wiedzieć.
Spot to test something no one's meant to know about.
I tam widziałem, że jest upgrade do moździerza, czyli już będziemy mieli na maksa ulepszone.
Only trouble was something about the place drove the windbags crazy.
Jedynym problemem coś tam, coś tam, coś tam.
A, że to miejsce sprawiało, że tutaj wariowały gaduły, czy coś takiego? To jest power defense, jakby musimy po prostu bronić tego miejsca przed nim. No nie zrobiłem questa, nawet nie wiem jakiego. Tutaj są te rzeczy po lewej na dole.
In the right direction.
Musimy ich bronić przed nimi. Najgorsze jest to, że sami możemy je zniszczyć. Więc jeżeli gaduły tam dojdą, no to już jest dosyć duży problem.
Whatever gets in our way is in a world of hurt.
I dlatego wszelkie jakby, wiecie, przyspieszenia kupiłem, żeby tu szybko strzelać.
Fast.
I tak rozwalam ich na hita, więc damage tu różnicy nie robi. Koniec, proste.
Trouble at its best seen here,
Gdyby go wiedzący widzieli chłopaka bawiącego się ich ulubioną zabawką. Dobra. E, mam odporność na wybuchy tego czegoś, albo bomby stwarzają takie pole, e, w, jakby pozostawiają po sobie ślad, który rani przeciwników.
we had to clear it.
Dobra, zobaczmy to. Tutaj trzeba było chyba szybko załatwić ptaszki. To jest ulepszenie do tej yy, maczety.
Species around here. In all seriousness, the incinerator was a dump, and it had a problem with being able to spread trash all around until we started using
To się bardzo przyda. Spalarnia była śmietniskiem <laughs> i miała problem z dzięciołami. Ziu. Dobra. Może nawet challenge się zrobi. Została sekunda czy tam ileś.
Keeping the incinerator clean was a pain in the but not We all had to keep this
Ajajaj. Druga nagroda. Spróbujmy jeszcze raz. Okej, zrobiłem to.
together.
Trzeba po prostu wbijać w środek i ich rozwalać na szybko. dziesięć sekund zostało, to nie jest dużo. To nie jest dużo, absolutnie nie. Dobra, cztery sekundy. Kurde, ale oni się strasznie rozlatują. Dlatego najpierw, najlepiej rozwalać je od razu na początku. Dobra, wezmę, kupię jeszcze jeden upgrade, co?
You'd almost think those peckers like getting cooked.
<laughs>
The
No nie wiem. Co my tu mamy? Szybsza regeneracja albo... Płomienie rozchodzą się szerzej. To, to się bardzo przyda. Większe obrażenia albo że zostaje na dłużej ten efekt. Chyba obrażenia. Regeneracja albo spowalnianie przeciwników. Eee, odporność na obrażenia, kiedy strzelam, albo szybszy atak speed.
saddest thing that I
Ale po co? Po co ja to robię? Ja teraz tylko skilla dostanę. Bez sensu. Dawaj, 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 chodź tu. To wszyscy? Chyba tak.
wasn't any other way to teach those peckers.
Tak.
Who knows why we fought so hard to defend our own trash.
<laughs> Co zagwarantuje nam maczeta?
Windbag Ranch was built for gathering squirt extract survive.
Jakie upgrade'y? Do włóczni upgrade, ten ostatni! Ale jeszcze musiałbym najpierw zdobyć hajs, musiałbym jakiś challenge zrobić. Dobra, trzeba tutaj ich szybko rozwalać, najpierw na spawnie.
Some folks showed up.
To pamiętam.
Buck was nothing but a knife.
Bo potem będzie z tym problem.
Other folks came and trained.
No, dobra.
A, to trzeba na dystans ich robić, nie? Jezu, ale to krytyki wali straszne. Ja muszę wszystkich rozwalić dosłownie. To może być ciężkie. Szczególnie, że one jakoś tak odlatują strasznie daleko i się rozpraszają. I latają jakoś tak głupio. No nie da rady tego zrobić. <laughs> No co jest? Druga nagroda. To mi styknie. A na pierwszą ile? sześćdziesiąt sekund. Ej, to mi brakowało tylko osiem sekund. Biegnij, biegnij. Dawaj, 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 dawaj. Chyba wszystkich tu roz... A nie, jeszcze nie. Jeszcze oni się spawnują. Jeszcze dalej. Dobra, koniec. <laughs> czterdzieści cztery sekundy. Łatwo. Tylko te obrażenia trzeba było mieć, żeby tam na początku ich szybko posiekać. O!
Floated by, so I caught
Dostałem materac! Czekaj, to brakuje mi tylko jednej rzeczy, nie? Stosu książek mi brakuje. Ale ja nie wiem, czy ja go nie odblokuję dopiero... Yy, dopiero w nowej grze plus. Tam jest najtrudniejszy challenge. Potrzebuję jakiś challenge zrobić chyba na szybko, tylko nie mam gdzie. Chyba że w tych właśnie rzeczach tutaj, turowych. Chyba że tu się da? Z młotka nie mam jeszcze, ale nie wiem, czy tu nie ma przeciwników.
Kid
Muszę zadać jakieś tam obrażenia duże, jednym ciosem.
for old time's sake.
Nie wiem, czy to da radę. Nie. Tu muszę... To jest jeden z najtrudniejszych challenge'y, tak właściwie. Pomimo, iż to jest podstawowa broń. Muszę szybko bardzo rozwalić te rzeczy. Ale to tak bardzo. <laughs> Najgorsze jest to, że jak próbuję być szybki, to zostawiam wiele. A nie mam gdzie te, tego zdobyć. Tylko na tych misjach teraz, tych turowych. To, to pójdziemy z y, nieulepszoną na maksa włócznią. <laughs> Ale to zwaliłem. Ja wcześniej wywalałem tak hajs w błoto, a teraz... Także co, na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.